Oj. Dobra, mamy broń, gdzie idziemy? Tam chyba, nie? Gdzie chciałem wcześniej iść. Dobra, to idziemy może tam. Oj? Zobaczył nas ktoś? Nie, dobra. Dobra, idziemy zobaczyć tutaj, kto tam jest. Może coś znajdziemy i skończę nagrywanie. Ale nie wiem, kiedy wyślę, bo mam problem z netem. Jutro przyjadą do mnie goście od neta i mi zrobią neta. I może będzie dobrze, nie? Może go obkrążymy naokoło. Tą dzidę. Albo go zastrzelimy, ale wtedy będzie za dużo hałasu. Chyba. No dobra. Nie spotkaliśmy żadnego gracza jeszcze. O, chuj tam, nie. DayZ jest fajny, podoba mi się. Nie wiem, czemu tak chodzisz, chodzisz, zbierasz. Musisz przetrwać. Nie? Zajebiście, nie? Tylko właśnie nie mam co komentować teraz za bardzo. Mówię co bądź, żeby mówić. Kurwa. Nie lubię się tak czołgać. Nie widzę nikogo. Chyba pusto. Dobra, może teraz pobiegniemy tak. Dobra, udało się. Nie widać, ale nikogo tu nie widzę. O. Dobra, zobaczmy, co jest w tym hangaru. Nic, kurwa, pusto. Dobra, wejdźmy na górę. Może coś znajdziemy na górze ciekawego. No ale nie wiem, nie? Może coś tam będzie? Dobra, zobaczymy. Przejdziemy się. O, siekiera. Przyda się do cichego zabijania.
Do cichego zabijania się przyda. Właśnie nie wiem, ile tu jest broni właśnie. No. Miesza z tym. O, coś tu jest. Jakieś graty, ziom. Bierzemy metal. Nie wiem właśnie, do czego metal potrzebny będzie, no ale może do czegoś. Dobra, pobiegniemy, będzie szybciej. Dobra. Dobra. Dobra, teraz gdzie idziemy? O kurwa. Słyszałem kogoś. Dobra. Dobra, nie widzę nikogo. Tylko zbyt kanciate te tekstury. By mogli... Oj! Dobra, idziemy tutaj. Idziemy może. Kurwa. Trzeba obczaić teren, ziom. Nie, tam jest ten. Mam spluwę przecież. Dobra, idziemy może tutaj. Będzie bezpieczniej. Mam nadzieję, że nikt mnie nie zauważy. He. O kurwa. Ale ci jemnę heada. He. Dobra. O, nie ma nikogo tu, co? Nie ma. Dobra. Kurde. Fuck, zombie. Szlag. Mogę przejść przez to? Mogę. Wolę klawę. Tu jest zombie. Fuck, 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 fucky, fuck. Dobra, może uda się nam przejść wzdłuż ich bezpochopnych ruchów. Zobaczmy, tam jest dwóch zombie. Tam może coś być. Albo idziemy tam? Byłem tam właśnie, czy tam byłem? Chyba nie. Chyba nie. Dobra, idę tam. Albo tam? Nie. Nie mam po co chyba iść. Wiecie? Dobra. Oj, zobaczył nas ktoś, czy ktoś coś blisko. A ten chuj. Kurde, musi za mną iść. Szlaby to trafi. Dobra, idziemy. O fuck. Tu jest gościu, trzeba iść tutaj. Może tak będzie szybciej. Tak będzie szybciej chyba. Uhuhuhu. Dobra, tak będzie szybciej. Kurde. Dziad idzie tu. Fuck. Czemu one muszą mnie obkrążyć? Nie, chyba źle idę. Może wejdę tu, bo one przez to nie przejdą.
Kurde, ale trupy normalnie jak w The Walking Dead. <laughs> Dobra, wyjdziemy tutaj. <laughs> Jesteśmy w wodzie. La la la. Na bagnie chyba. Dobra. Dobra, tak będzie szybciej. Mamy spluwę jakąś dobrą. I to jest zajebiste, nie? Dobra. Bug. Nie wiem, czy może coś tam być, ale tam nie idę. Nie mam po co. <laughs> Hehe. Dobra. Nie ma mapy. Gówno, nie ma. Nie ma mapy, ziom. Dobra, przeczołgamy się, nie będziemy na razie wstawać, bo zobaczą nas ten gnój i któryś tam gnój jeszcze, nie? Różnie to bywa, nie? Wiecie, jak to jest czasami, nie? Mają widoczność, kurwa, jak chuj. Chuje jebane. Dobra, idziemy. Nikogo tu nie widzę. Żeby ktoś tu był. Chyba. Nie, nie ma nikogo. Dobra, możemy sobie przejść. Spokojnie. Ale jakby co, to mamy spluwę. A właśnie, jest amunicja? Właśnie w tym problem, że kurwa nie wiem. Czy mam amunicję? Fuck. Nie wiem. O, nie mam amunicji, ty. Ziomuś. Nie mam ammo. Harvest Wood. Użyj tego gówna. A właśnie, jak broń się zmienia. Jak się broń zmienia. Zaraz wracam, bo nie wiem, jak się broń zmienia. Dobra, nie wiem, jak się broń zmienia. Zaraz wracam. Albo ja tu kończę. Na razie, ludziska.